Witajcie. Dzisiaj zaprezentuję Wam Game Boya Classic i zacznę może takim wstępem. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty był ważnym rokiem z przynajmniej trzech powodów. Po pierwsze, to w tym roku pierdolła komuna. Po drugie, to w tym roku Vader wypuścił swoje pierwsze zajebiste demko Necrolust. I po trzecie, właśnie w osiemdziesiątym dziewiątym roku swoją premierę miał Game Boy. Konsola, która zrewolucjonizowała świat gier. No i konsola, która wraz ze swoimi późniejszymi, e, wydaniami jest, e, pozostaje najlepiej sprzedającą się konsolą w historii. Game Boy Classic. I tak. E, wygląd typowy, prawda? Jak to Game Boy. Tylko jego gabaryty są zajebiście duże. Zobaczcie. Leży w dłoni, zajmuje całą dłoń. E, Jest, jest ba-, naprawdę bardzo duży, jeśli go porównamy chociażby z Game Boyem Color, e, nie wspominając o, o Game Boyu Micro. E, No i cóż. Zresztą sami zobaczcie, czy ta konsola, e, naprawdę m-, może nosić miano konsoli kieszonkowej. Zobaczmy, czy ta kieszonkowa konsola zmieści się do kieszonki. Idę sobie, gram, gram, gram. Nagle chcę chować mojego Game Boya w kieszeń. I zmieścił się. Ale to nie wygląda zbyt, zbyt ciekawie. A wyjąć go też nie jest łatwo. Więc jak już zobaczyliście, jest to naprawdę kawał solidnej cegły. No i co, może opiszmy go tak z zewnątrz. Widzieliście już środek, więc teraz... No i zacznijmy standardowo od tyłu. Z tyłu mamy klapeczkę do baterii, która, no, jak się gra, cały czas się napierdziela w nią palcami. Jest to trochę irytujące. Mogłyby być tu jakieś takie uszczelki czy coś, żeby tu wszystko nie latało. Y, tutaj tabliczka znamionowa.
Jest grawerowana. Jest to fajne, bo się nie odklei. No i tutaj jakiś numer seryjny. E, tutaj mamy natomiast wejście na kartridże. E, potem jeszcze wspomnę coś na ten temat. Tutaj jest włącznik. E, tutaj mamy wejście na zasilacz na sześć woltów. I tutaj mamy pokrętło od kontrastu. To Wam pokażę, jak to działa, jak już włączę konsolkę. Tutaj na dole mamy wejście na słuchawki, mini jack. Z tej strony mamy pokrętło do podgłaszania. Fajne jest, takie duże, grube i wygodne w użyciu. No i tutaj mamy jeszcze wejście na E X T konektor, yy, czyli link kabel i takie tam. I do tego wejścia jeszcze normalnie były zaślepki takie, ale ja nie mam. No, w ogóle rzadko się trafiałem. Z przodu standard, czyli oczywiście analogowe przyciski, w końcu to koniec lat osiemdziesiątych. Głośniczek pod tą kratką. Start i select, przyciski z miękkiej gumy. A B i krzyżak z plastiku. Pod nimi są gumowe podkładeczki. Ekran. Ekran w tej konsoli, no zresztą później sami zobaczycie w akcji, ale ekran jest gówniany, tak mówiąc naj, najogólniej, ponieważ po pierwsze jest on zielony, ma zielone tło. Oczywiście generuje tylko kilka odcieni szarości. Nie ma tu mowy o żadnych fajerwerkach. Najgorszy ekran ze wszystkich Game Boyów. Już Pocket wydany w dziewięćdziesiątym szóstym roku miał już o stokroć lepszy ekran niż Game Boy Classic. Więc tak pokrótce to chyba tyle odnośnie jego wyglądu zewnętrznego. Więc mogę już przejść do odpalenia konsoli. Przygotowałem sobie już dwa paluszki i zdejmujemy klapkę. Hmm? Kurwa! Kurwa! Ja pierdolę. Raz, dwa, trzy, cztery. To pierdolone gówno jest zasilane czterema pierdolonymi bateriami. Kurwa.
Mamma
Ja pierdolę!
Kurwa.
Cóż, pogodziłem się z faktem, że Game Boy Classic potrzebuje nie dwóch, ale aż czterech paluszków. To jest po prostu żart. Cóż, na obronę tej konsoli powiem tylko tyle, że w historii handheldów zdarzały się konsole, które potrzebowały tych paluszków jeszcze więcej. No ale dobra. Ładujemy cztery paluszki, które są warte prawie tyle co konsola. Zamykamy klapkę i odpalamy. No i to tyle, jeśli nie ma włożonej gry. Uraczy nas tylko taki pasek. Oczywiście o podświetlenie możecie zapomnieć, ale jak widzicie, ten pasek jest dobrze widoczny, bo, bo ekran nie jest ciemny. Więc y, teraz włożymy gierkę. Przygotowałem dwie gry. Super Mario Land. Jedna z moich ulubionych platformówek na klasykę. No i wchodzi tak. Jak widzicie, nie wchodzi, troszkę jest jakby za krótka, no bo jest to celowy zabieg. I teraz się właśnie ta słynna, ta słynna zagadka się rozwiąże, dlaczego kartridże na klasika mają tutaj taki wyszczerbek. Otóż dlatego, że jak odpalimy, to razem z włącznikiem wysuwa się tutaj taki dzyndzelek, który nam będzie blokował kartridż, żeby czasem nie wyjąć go w trakcie grania. Jest to taki właśnie pomysł. No i leci napis Nintendo. No i mamy, mamy tutaj Super Mario Land. No i teraz właśnie, jak widać, gówno widać, więc od tego jest pokrętełko kontrast, aby kręcąc nim dobrać odpowiednią ostrość. Kiedy się wkręci w dół, wtedy się jest ciemniej, w górę jaśniej. No i jak widzicie, e, można sobie wszystko dostroić. Tak chyba będzie w miarę dobrze. I <laughs> głośniczki pierdzą.
Jak widzicie, e, znaczy może to słabo widać, no bo w standardzie u mnie zresztą, ale e, no graf, gierki są zajebiście pikselowate, wszystko jest zielone, ale ma to specyficzny klimat i naprawdę mogę sobie odpalić tego Mariana, zresztą chyba już to nawet pokazywałem, na Advance S P i pomimo, że będzie pokolorowany, że będzie ładniejszy, to jednak nie będzie miał tego specyficznego klimatu, co tutaj. Tak, zdecydowanie gierki na, na klasika, w ogóle ten chujowy ekran ma to swój klimat i naprawdę może się podobać. Więc tak się prezentuje Marian. Bardzo klimatyczne. Ogólnie e, zapomniałem jeszcze wspomnieć, kiedy właśnie już ukazał się Game Boy Classic, niektórzy śmiali się, że jest to po prostu zmniejszony N E S. No i może jest w tym ziarno prawdy, no bo jest tutaj, gierki są podobne, zresztą wtedy tylko takie były. No i kolorystyka też jest podobna, no i kanciaste jak N E S, więc coś w tym jest. Sprawdźmy. Kurwa, wyłaź. No i ostatnia gierka, jaką pokażę, to będzie Pokémon Yellow. E, już pewnie niektórzy pamiętają, jak pokazywałem włoską edycję w odcinku o piratach. Ta jest na szczęście po angielsku i się odpala. Pikachu, kurwa! Jak widzicie, Pikachu jest zielony. Pokręćmy trochę. O, jest żółty. Pokrętełko od kontrastu, fajna rzecz. No i dobra. Pika, pika, kurwa. Continue. pięćdziesiąt godzin grania. Cóż. Gierka kultowa. Na Game Boyu Classic wgra się w nią naprawdę, naprawdę kozacko. Ten ekran to po prostu jest, pomimo że jest tak totalnie chujowy, że jest tak, tak gówniany, że aż brak słów. Pomimo, że jest to wielka cegła i pomimo tego, że zasilają ją aż cztery pierdolone baterie, to jest to po prostu, jest to kawał klasyki i no po prostu grając na tym Gra się naprawdę zajebiście. Na strzała, frajer. O, awansowałem. <laughs> Tak, więc to jest... To są Pokemony. Kultowa gra, która razem z Marianem, razem z Tetrisem wyniosła tą konsolę na piedestał. Zresztą nie ma się co dziwić. Te gry nawet dzisiaj zajebiście mogą się podobać na tej konsoli. I sam z większą przyjemnością pykam sobie właśnie w Pokemona żółtego na, na klasiku niż na przykład e, w jakieś nowe Pokemony Black and White na D S-ie, czy chociażby jakieś Fire Red na Advance. Ta konsola ma klasę. I jeszcze tak na zakończenie, żebyście mieli już pełną świadomość tego, jakie ona ma gabaryty, porównam ją ze spekiem. Tutaj przy okazji też widzieliście ten taki plecaczek, malutki plecaczek, który można przypiąć sobie do paska od spodni. I właśnie to jest taki plecaczek na S P. I tutaj właśnie co? A tutaj jest jakaś gierka na S P. No i tu też są właśnie Pokemony. Pokemony Pokemonom nierówne. Te są ładne, kolorowe, ale mimo wszystko nie mają tego uroku, co te stare. No i mamy Game Boya. Kieszonka tam, wiadomo, nic ciekawego nie ma. Jeszcze tu jest druga kieszonka na gry. Można sobie trzymać gry. O, chomiczki też świetna gierka. O, i tutaj też mam Pokemony. Dwie bardzo fajne wersje Pokemonów z Game Boya Color. No i znaczy i zobaczcie. Chcę wsadzić Pokemony. Wchodzą. A czy będą działać? Nie da się włączyć włącznika, ponieważ gra jest Game Boya Color. Nie ma uszczerbka. No i nie będzie działać. Ciężko. Kurwa, wychodzą. A goldy? Włączmy goldy. Napis Nintendo.
Ha. Tutaj panowie z Nintendo po prostu tak pomyśleli, że ja chylę przed nimi czoła. Pokémon Gold. No i jeszcze to obiecane porównanie z spekiem, więc jak widzicie, złożony jest dużo mniejszy, a rozłożony, a rozłożony jest praktycznie taki sam. Taki sam. Czy na grubość też będzie taki sam? Nie będzie. Game Boy Classic jest grubą cegłą. Grubą, ale bardzo fajną. Więc widzicie. E, teraz słowem podsumowania. Game Boy Classic. Starusieńka konsolka jak świat, którą przy, przy dobrych wiatrach możecie kupić na Allegro nawet za dwadzieścia złotych. Moim zdaniem warto. Warto, ponieważ jest to po prostu klasyk, który, który na pewno warto, żeby, żeby sobie go mieć w domowej kolekcji. Nie jest drogi, a jest fajny, jest ładny. Znaczy, może ładny ten, to jest kwestia dyskusyjna, ale, ale jest to kawał historii, więc e, no, nie wypada go nie znać. Ja osobiście go trzymam, ponieważ e, mam dobre wspomnienia z tą konsolą związane. Lubię ją od czasu do czasu odpalić i, i przenieść się w ten świat ośmiu bitów. Dlatego e, polecam, polecam każdemu, jeśli tylko może, niech się pobawi tym sprzętem, bo myślę, że naprawdę warto. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Cześć.